Cześć, witajcie. W demie do Man of Medan kwapiłem się do kupna tej gry bardzo długo, jeszcze przed premierą. Praktycznie miałem tę grę kupioną, muszę wam powiedzieć, ale zdecydowałem się, że ją oddam po prostu i żeby mi zwrócili kasę, bo dowiedziałem się, że nie będzie polskiej lokalizacji. Dramat. A fanowskie spolszczenie, jeśli powstanie, to nieprędko, więc do tego czasu może ta gra jeszcze stanieć. Słyszałem recenzje różne. Niektórzy mówią, że dobra gierka, niektórzy mówią, że dużo gorsza od Until Dawna, bo to są ci sami twórcy. Nie wiem, co mają na myśli, czy fabułę, czy gameplay, czy, czy, czy co. Nie mam pojęcia. Po to jest demo, żeby to sprawdzić. Widzę, że można grać od razu na padzie, ale też jest tutaj przycisk do klawiatury. Man of Medan podchodzi pod serię gier z serii The Dark Pictures Anthology. Podobno już jest w tej grze ukryta jakaś kolejna gra, która powstanie. Nawet tytuł chyba jest wiadomo, wiadomy już. <clears throat> Nie wiem. Oczywiście nowość względem Until Dawna jest taka, że znaczy nie wiem w sumie, czy w Until Dawnie nie było kooperacji, ale tutaj można grać z kimś. Nie wiem na jakiej zasadzie, ale wiem, że można się zabić nawzajem niechcący, albo nawet chcący. <laughs> Także yy, co? Wersja demo, nie wiem ile to trwa, podejrzewam, że do pół godziny maksymalnie, bo zawsze tyle trwa demo gry. No tutaj ustawienia mi podkoksiło, zobaczymy jak to będzie działać, mam wszystko na najwyższych, zobaczymy czy nie będzie rżniło, będziemy się bawić ustawieniami w trakcie najwyżej. Dobra, lecimy. No, a przygoda oczywiście. Mam nadzieję, że port na P C ta jest w miarę, chociaż. Duki Milan. Okej.
Alex. Na pewno zapamiętam od razu wszystkie, wszystkie imiona, <laughs> także...
Think we got enough?
If we run out, we can always call for backup.
So, uh, look. I've never been down there before.
Down.
The water, diving. Or maybe you could show me how the pros do it.
Are you serious?
Uh, yeah?
I mean, are you serious you came out here without taking any lessons?
Uh, kind of, yeah.
Super. Eee, mam czas na to. Aha, takie kółeczko. Ale jak mam to wybrać?
I wanted to. I just didn't, I didn't have time, you know? I had to work all summer.
Uh, fair enough, fair enough.
Po prostu muszę kliknąć. Nieważna strzałeczka.
<laughs> Whoa, careful.
Okej.
That dive cam is, like, super expensive.
Little bro, be cool.
What?
Julia and Conrad are, you know, how do I say it? Super fucking loaded.
So?
So don't sweat the little stuff, man. It's not cool. <coughs> Don't make me regret letting you tag along.
Mhm. Mm.
Uh, tag along? Seriously? I thought I was invited.
Julia wanted you to come along.
For real? Julia?
Yeah, man, she wanted you to come. And I wanted her to see how cool you are, which you're not. So be cool, capiche? All right, amigo.
Jezu, a czego się czepiasz?
Calvary's almost here.
Cool.
Sorry I'm a little snappy. I'm just... Who knew medical school would be stressful, you know?
Total shocker.
And man, the long distance thing with Julia, it's been rough.
It's been like two weeks.
Huh? <laughs> Yep. Right on cue.
What?
Conrad doesn't think we have enough beer.
Ah, I guess I keep these in an undisclosed location.
Yeah.
Relationship updated. Aha. Dobra. Mogę sobie sprawdzać status.
Hey. So, uh, can I get your input on something?
Yeah, what?
Just, uh, kind of a big thing I'm trying to make a decision about.
About finishing med school?
No, but it's just kind of a big life choice, you know? I don't know what's the right thing to do.
Hmm. Cautious.
You sure you're ready? Give it some thought. Consider all the permutations.
Ładna, ładnie to wygląda.
Hey!
Julia. To jest Julia. Ona chciała, żeby on przyszedł. Super. O, a tego znam z Quantum Breaka. Nie pamiętam, jak się nazywa ten aktor.
Mm. Oh, <laughs> sorry. Connie, this is Alex.
Hey.
What's up, man? Conrad.
W Quantum Break dużo lepiej wyglądał.
<laughs> Watch it, sis.
Może dlatego, że miał zarost.
Ladies go, right here.
W ogóle jakoś tak wyglądał inaczej.
Good to finally meet you, Conrad.
Z pyska.
This is Brad, by the way, my little bro.
Hey.
Bradley! <laughs> Feel like I already know you. I've heard so much about you.
Yeah, uh, likewise.
Hey, man.
Miss me?
Want to crack a cold one with me?
Every second.
Huh. Uh, that's a lot of seconds, cowboy. I mean, I would have gone with minutes.
Jako?
Yeah, uh, cool.
Guys,
I...
<laughs> Tight.
you can keep up this way.
Uh, I, I love beer.
Na pewno. No ale niech się wpasuje w otoczenie, bo zaraz wszyscy go zwyzywają i tyle z tego będzie.
Sorry, but not in water.
Right on, Bradical. I like the cut of your ship.
It's Jib.
Don't ruin it. You ever do any diving before?
Never.
Um, no, actually. Never done it before.
Water virgin. Nice. Hey, we're gonna pop your cherry together.
Ciekawe, czy naprawdę ma krzywe zęby. W rzeczywistości ten aktor, nie zwróciłem uwagi na to, bo tutaj widzę, że ma albo skrzywiony ząb, albo łamany, nie wiem.
Uh,
But where's the old crust bucket skipper anyhow?
Fles. No tak.
I'd invite you to make yourselves at home, but, uh... So is everybody on board and ready to go?
Niby te postacie wyglądają bardzo naturalnie, a z drugiej strony trochę plastikowo. Nie wiem, jak to nazwać. Jakoś...
Uh, you're selling, I'm buying.
Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Fajnie, że miał piwo, nie? Nie wiem, kogo lubić, kogo nie. Nie, nie dali mi ich poznać zbytnio, więc... Hmm. Choroba morska, super. <clears throat> Aviomarin trzeba było wziąć.
That's it. Get it all out.
uh, yeah.
Też miałem taką przygodę raz.
You, uh, wanna go lie down?
Yeah. You know, maybe I should.
I też byłem w toalecie wtedy.
Oh boy.
See those hot legs.
What about over here?
That's pretty far out of the way.
I'm just thinking about backup targets in case we don't find anything on the dive cam.
Listen, to be honest, I've never heard of this wreck you're looking for. Usually these things are crawling with divers.
Yeah. This one's different.
I'm just saying, if it gets too late, I know some nice places where you can just take, you know, a nice dive.
Hmm.
Brad did his homework. If he says the wreck's here, it's here.
Okay, look, you're the client. I'm just saying we don't have unlimited daylight.
I'm gonna go help Conrad and Julia with the camera. What you got?
Hmm.
Feast your eyes on this.
Brad's calculations were right on the money.
Always bet on Brad.
Yeah, kid's a whiz. We should thank him. Fliss, we found a plane!
Yeah?
Yeah, looks like World War Two. We are ready to dive.
Uh, technically, we should call this in to port authorities as an unreported wreck.
Well, technically.
Are you sure you don't want to do this the right way?
Who cares?
Look, for all anyone knows, we were just diving and then found it. So who cares?
The right way. Come on, what is this, kindergarten?
I had to bring it up.
If we just go down and take a look, who's gonna know?
Fine. As long as you're quick. And don't touch anything.
Oh, I just can't wait to be the first one down there. Can you imagine? Untouched?
We should be ready to get you guys in the water in a few.
I'll set up the tanks. The boys will do the final checks. Take a look at the camera, see if you can find anything useful.
Righto.
Hey, maybe you should check on your bro.
Okej. Czy ja mogę chodzić w końcu? Nie podobają mi się te paski. To samo miałem... Ten, ten problem też miałem w Two Souls Beyond.
Hmm. I don't think that'd be a way in.
E, pff, bo jednak przeszkadza to. Mi przynajmniej w odbiorze. Znaczy to jest bardziej interaktywny film niż gra, więc paski filmowe, ale no mimo wszystko. Trochę interaktywnych rzeczy. Możemy się czegoś dowiedzieć, obrócić.
This doesn't look kosher.
Dobra. Tylko ja chcę tak pogadać, żeby nie ruszyć fabuły dalej. Tu na dół można zejść w ogóle. dwadzieścia dziewięć stopni. Jezus, dla mnie to jest o jakieś... Ja wiem. No, dziewięć za dużo. <laughs> Także. Czemu wyłączę?
You know how to use that?
Uh, no, not really.
You might want to just let it do its thing.
Jesus. Czy z nią nie mogę pogadać? Dobra. Na tu jeszcze można by było zejść chyba. I on tam pewnie jest.
Almost got the gear good to go.
Hmm. Potrzebujesz pomocy?
Need an extra hand? Never used a rebreather before.
I think we're in good shape. It's probably not a bad idea for you to have a clue how these things work. Gotta say, not too happy with our captain at the moment.
Hmm.
So, about that, I just wanted to let you know I'm pretty sure her diving license is fake. The seal's like pretty much coming off, and it's got a couple suspiciously misspelled words.
Explains why she's acting so weird. Wonder what else she's hiding.
Yeah.
At least we can use it as a bargaining tool if she pulls any more goody two-shoe bullshit on us. Bet my dad's lawyers would love to hear all about it.
Ale ona nie słyszy tego? Przecież ona jest obok.
All right, I'm gonna get these rebreathers set up, and then we'll go through the final steps together.
Cool.
To smarowali ją równo.
Holler at us when you're ready.
No nie wiem, czy to jest prawda, czy nie, ale mimo wszystko gadają o niej, powinna słyszeć.
There's a little gap in the tail. Take a look.
Na padzie podejrzewam, że grałoby się dużo wygodniej niż na klawiaturze i myszce. Ale co mam robić? Aha, przesuwać te zdjęcia po prostu. Fajnie, że gra uczy mnie takiego czegoś. Ja rozumiem, że to jest demo, ale come on. Można jeszcze popatrzeć coś? Nie wiem, czy ja w kółko te zdjęcia będę lecieć, czy jak, czy on stwierdzi, że już wystarczy. No, bez sensu. Dobra. To jeszcze u niej coś mogę zrobić, bo się tam świeci i pójdziemy na dół. Może zagadamy ją o te... Ale czemu nie ma myszki? O, jest.
Hi.
You know, we have rules out here for a reason. You guys gotta respect that.
<laughs> On jest takim ciulem.
Fliss, we paid a lot of money for this particular dive, and this particular spot.
Every time I take a group of you people out, it's the same thing. No regard for anyone else's customs. These rules are all <laughs> pretty basic stuff. How much experience do you have with these kind of dives?
Dived a couple wrecks over the years. Not an expert, but, you know, experienced.
If this is your first unreported wreck, then you should know there's a very specific protocol you have to follow. For all you know, this could be a war grave. Disturbing it would be illegal and immoral.
Mhm.
Come on. You see anyone else out here? Who's gonna know?
We logged our route at the harbor. If someone sees it's been disturbed, it ain't gonna be hard to put two and two together, especially if some little souvenirs show up online. <laughs> You know what? I can't stop you. Just respect the rules down there. Don't do anything stupid that'll get my ass in trouble.
Nie wiem dokładnie, czy to chodzi o ten samolot, czy wrak statku, czy co. Wiem natomiast, że coś nawiedzonego tam jest i tam się dzieją złe rzeczy. Także nie wiem, czy w tym demie tam dotrzemy, wątpię.
Halo, gdzie jest koleżka? Mm, zdjęcie jakieś.
Huh. What am I looking at here?
Dudes, tanks are ready when you are.
Coś odblokowałem. E, efekt motyla podejrzewam, że też jest w tej grze, skoro to jest gra od nich. Tylko to się pewnie inaczej nazywa jakoś. Może w kiblu siedzi? Okej. Może zapukaj najpierw, a nie łapiesz za tę klamkę. W sumie fajnie tu jest.
I'm not sure Julia left anything on the mainland. This only smelled as good as it cost. At least it made her happy.
Okej. Ciekawe, czy jest taka książka? Myślę, że mogłaby być. A gdzie jest ten kotleś? Już powinien wyjść z tego kibla, nie? Przesady, chyba że pokój zamknięty, nie wiem.
What's up? How you doing?
Sorry, that brewski got the better of me.
Mhm.
Hey, all part of the adventure.
Sorry for putting a damper on things.
No worries, dude. Take more than that just to screw up the trip. Just get some rest. Come back when you're feeling better.
Zależy, kim mam sterować, u kogo mam wybrać odpowiedź. Wtedy muszę zachowywać się tak, jak ta postać została mniej więcej pokazana, że ten jest dupkiem na przykład, no to muszę odpyskiwać tak, jakby był dupkiem. To jest logiczne, tak chcę grać w tą. <laughs> Dobra, myślę, że to już wszystko. No tutaj już więcej nic nie zrobisz. Chyba. Po co jest ta opcja? Już powinna zniknąć, skoro... Dobra, możemy płynąć, czy tam cokolwiek. Już pogadałem ze wszystkimi, możemy działać. Możemy czy nie?
Hey.
Hello.
Fajnie. A można jeszcze na dach wejść? Chyba nie, co? Dobra, czy wy już skończyliście?
Okay, so this is the rebreather. Way cooler than a regular scuba setup. It takes all that C O two that you'd normally just exhale into the water, and instead it gets totally reused. Then it reduces decompression time on your way up. State of the art.
Fajnie, nic nie wiem, co powiedziała.
Okay, O two check done.
W sensie... Skomplikowane rzeczy mówi po prostu. Ja, ja bym nie ogarnął.
Whoa, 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 Eager Beaver, you gotta check your O two first.
Fajnie.
Looking good, Jay. I'd like to take you underwater.
Hey, that's my sis you're talking about.
You know it.
Okej.
Okay, you little clownfishes. I'm gonna go see what Fliss is up to.
You behave, Connie.
Looking for a first mate captain. Need look no
Co mam wziąć? Co to jest? To jest jakaś aparat, a tu jest jakaś pałka? Nie wiem.
terminable, but soon, it'll be you and me.
Ma to znaczenie pewnie. Mam takie przeczucie.
I got the bang stick.
All right, kids.
Yeah, I heard that about you.
Good to go.
Ha ha. You ever have to use one?
Just remember the rules, please.
On a shark? Nope.
Super. Ale co? Take.
You're on camera. I'll take the wheels.
Let's get a before photo.
Boże. Może ktoś znajdzie kiedyś zdjęcia, jak umrę na przykład i, i, i wiecie, będzie jakiś dowód na to. To już nie jest na silniku, w sensie to jest prerenderowane, widać to po F P S-ach. No, czego się spodziewać, wiadomo, że rekiny. Wiem, że to była jakaś zajawka tego, co tam dalej. No to już do koniec dema, tak? No to się nagrałem, po prostu tyle się wydarzyło, że nic się nie wydarzyło. Świetnie, jest to cudownie. No teraz skończę w takim momencie, gdzie by się najwięcej zaczęło dziać. Nie powiem, że nie. Wciągnęło mnie to, bo lubię takie klimaty. Angielski jest taki dosyć czytelny, niezbyt skomplikowany. Wiadomo, o co chodzi, jeśli nie, to można sobie dopowiedzieć w kontekście. Natomiast ja nie wiem, gra swego czasu w pewnym momencie była do kupienia za jakieś siedemdziesiąt złotych ze stu dwudziestu. pięć dych obniżki mimo wszystko. Dużo, zwłaszcza że to nie jest długa gra. <clears throat> Ziewa mi się. Sorry, wcześnie rano jest. <laughs> Nie wiem, pewnie się skuszę na tą grę, jeśli będzie w jakiejś promocji i wtedy możemy pociągnąć taką serię. Zobaczymy. Na pewno wychodzi jeszcze Detroit na Epiku w tym miesiącu, w listopadzie. Takie pogłoski są. Na pewno wychodzi Red Dead Redemption dwa, ale to nie jest gra dla mnie. Na pewno nie na let's play. Bo jest długa i otwarta i w ogóle jakiś taki R P G bardziej, nie? Także wychodzi parę tytułów.
Wychodzi też Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition. Natomiast nic ciekawego tam nie będzie. Podobno pozmieniali troszeczkę rozgrywkę i usprawnili tę grę. Zobaczymy. Testowy odcinek jakiś może się z tego pojawi. Dobra, to co? Ja się z wami żegnam. <laughs> Dajcie znać, co sądzicie o grze, jak wam się podobało. Nie wiem, o ewentualnej serii. Może coś czy nagrać, czy, czy nie. Hmm. I na razie. Cześć!